Teraz chcielibyśmy Wam przedstawić zespół Ectopia.
To oni.
Tutaj po kolei. Przedstawcie się.
Z tej strony Jerry Петьров.
Ja jestem Kredek.
Jestem Maciek.
Z.
Właśnie. I y, dzisiaj będziemy z nimi przeprowadzali wywiad. No to może zacznijmy po prostu od pierwszego pytania. Jak to się stało, że jesteście w teraźniejszym składzie grupy? Jak, jak wy się znaleźliście? Jak się powiązaliście? Skąd pomysł?
Historia zaczęła się dawno, dawno temu.
Dawno, dawno temu.
Całe trzy lata w sumie temu, dokładnie piętnastego lutego dwa tysiące trzynastego, Marcin z nieobecnym tutaj teraz byłym basistą Miłoszem postanowili założyć zespół o nazwie Angels of Enemy. Potem ja dołączyłem jakoś w październiku dwa tysiące trzynastego roku, zmieniliśmy nazwę na Ectopia i od tamtej pory w sumie jeszcze nastąpił Jerry.
Nastąpił.
Po, po, po wymienionym wcześniej Miłoszu.
Tak, było ta... Wytłumaczę tę sytuację jeszcze bardziej wnikliwie. Miał kon- miał koncert Ektop...
Och, to będzie dobre.
Miała koncert Ectopia z Komandosem i ja jestem wokalistą w Komandosie i jestem od pewnego czasu też basistą, bo to odnajduję się w tym dużo lepiej niż w byciu wokalistą.
Maciek promuje.
I, zapy- I okazało się, że oni nie mają basisty, to się pytałem, czy mogę być u was basistą? Jestem bardzo początkujący. <laughs> Nie ma sprawy, nawet nie musisz umieć grać!
Trochę podkoloryzowałeś.
Ważne, żebyś był! Ważne, żebyś miał instrument! No więc tak się zaczęło.
Nie, no tak było, dokładnie.
Tak było, no.
No właśnie, a Ectopia, dlaczego ta nazwa? Jak się z nią identyfikujecie?
Wiesz co?
Bo...
To, to była ogólna burza, burza mózgów. Któregoś dnia u mnie siedzieliśmy, szukaliśmy jakiejś fajnej nazwy na zmianę i stwierdziliśmy, że łacina to jest to, a to jest nazwa choroby, to jest przemieszczenie jakiejś części, nie?
Tak.
Znaczy generalnie to jest przemieszczenie organu względem swojego normalnego fizycznego położenia i to bardzo do nas pasuje, bo
Bo mózgi mamy w dupie.
nic u nas nie jest tak, jak powinno być.
To może teraz trochę inne pytanie. Który z was jest najprzystojniejszy?
O matko.
Ale to faceci się nie oceniają, tak nie można. Słowny kodeks kumpli.
Dla naszego wywiadu?
Ło!
No, który ryzykuje?
Wyzwanie.
Maciek na pewno jest najbrzydszy,
No.
Ja...
zwłaszcza jak brodę zetnie. No to już...
A właśnie chciałem powiedzieć, że jako, że mam homo on weekends momentami, że akurat teraz nie jest weekend, ale jestem świeżo po weekendzie, to że Maciek.
Nie wiem. O nie. A to...
Przydałaby się dziewczyna w zespole, wiecie? <laughs> Ona by oceniała takie rzeczy.
Jakie jest wasze największe marzenie sceniczne?
Chyba Wacken.
Mhm.
Jak u każdego.
Wacken, Woodstock po drodze.
No.
Co tam jeszcze? Sonisphere, jakiś Impact. Tego jest od cholery. To nie jest, to nie jest, wiesz,
<laughs>
No ale generalnie jakiś duży festiwal.
jedno wydarzenie. No.
A jak do tego podchodzicie?
Fajny.
To jest dla was realna taka możliwość, czy
Jak najbardziej.
Przy
Jak się
tak?
odrobinie fartu.
zepniemy, fartu, znajomości.
Jak najbardziej.
Pracy.
Fart, znajomości, trochę pieniędzy i będzie.
Tak, no.
No taka prawda, znajmy realia.
No, to prawda.
To teraz może do jakiego mm, kosmetyku porównalibyście swój zespół?
Chloroform. <laughs>
<laughs> W sumie.
Papier toaletowy? <laughs> No dobra, no, nie kosmetyk.
<laughs> Kosmetyk, jak najbardziej.
Kosmetyk.
O,
Co?
Balsam do ciała, ale tych zmarłych. Kosmetyk. Po prostu egipski.
No.
Bardzo dawny.
o Boże, dobra, okej, niech tak zostanie.
Balsam do kremowania
<laughs> Tak,
Tak, balsam do
zmarłych.
tak, dokładnie.
kremowania zmarłych.
Dobrze, dobrze.
Czemu by nie?
Okej.
Mumifikacja, te sprawy.
A często się kłócicie w zespole?
Nigdy.
Nigdy, no, to prawda.
Nigdy?
Nie pamiętam jeszcze żadnej spiny.
Nie no, jak, jak coś się zdarza, to jest to raz
Jak nie ma Miłosza, to nie.
To są takie żarto, to są takie żartobliwe kłótnie w sumie
na ruski rok.
No.
głównie, takie dla zabawy, żeby, o, żeby się pokłócić, bo my się tak serio to nigdy nie kłócimy.
Praktycznie nie, no.
No.
Podziwiam.
Serio? A ktoś się kłóci w zespole? Znaczy, słyszałem, że podobno jak zespoły wchodzą do studia, to się zaczyna.
W komandosie się całkiem nieźle.
W Komandosie?
Tak, my się nieźle spinaliśmy całkiem.
<laughs> Promuj dalej, promuj zespół. <laughs>
<laughs> Pora na chamską!
Nie, nie kłócimy się ogólnie.
Nie no, generalnie większych kłótni nie ma.
To naprawdę wyjątkowe. Nie wiem, mogę to mogę powiedzieć przed kamerą, że mieliśmy wywiad z zespołem, w którym tak średnio y, raz na miesiąc ktoś kogoś wyrzucał z zespołu, po czym wracał do tego zespołu.
Boże.
To ma sens. To ma sens.
Najgorzej.
<laughs>
Wiesz, jak się myśli poważnie o muzyce, to nie można tak robić, że wyrzucasz kogoś na tydzień, żeby potem sobie wrócił.
No nie, no.
Jak jeśli myślisz poważnie, to możesz kogoś wyrzucić, ale później nie wraca.
Mhm.
A jak wygląda was, y, wasz proces twórczy? Jak wygląda próba? Jak, y, skąd się biorą piosenki? Jakie są wasze inspiracje? Opowiedzcie coś więcej.
Proces tworzenia piosenek, no, no.
Marcin?
No to, to jest w sumie śmieszne, bo robimy to, to tak jak robiliśmy to w dwa tysiące trzynastym. Idziemy na próbę, ma ktoś riff, piszemy cały kawałek i zrobione. Potem tylko Maciek w domu tekst dopisuje albo już ma gotowy.
Hmm.
A i w sumie to tyle tak naprawdę. To nie jest nic takiego, że przez miesiące siedzimy i myślimy nad riffem po domach, no nie? Tylko spotykamy się i jest zrobione.
Teraz jeszcze będzie dochodził do tego proces, żeby to spisywać gdzieś i żeby wtedy nad tym pracować, żeby te kawałki były trochę lepsze.
Tak, mhm. Tak.
Czy ja akurat jak przyszedłem, to były piosenki, które są w większości zrobione, chyba dwie napisałem ja w całości.
Ale to już...
Reszta była, to po prostu przerobiłem trochę. Więc
Mhm.
Mhm.
miałem właściwie prawie
A samo pisanie?
Skąd bierzesz pomysły?
Sobie usiądę czasem w domu i na coś wpadnę po prostu.
Tak po prostu.
Gram sobie w Lola i tu nagle, o, napiszę tekst.
Nie, nie, nie gram, <laughs> nie gram w Lola, ale nie, po prostu wpadam na coś.
<laughs> No wiem, to przykład był, tak?
A chcielibyście coś jeszcze na przykład naszym widzom opowiedzieć o swoim zespole?
Mm.
Znaczy w sumie myślę, że nie, nie uwzględniliśmy ważnej kwestii, bo w sumie nie jesteśmy tu całym składem.
Mhm.
Gra z nami jeszcze niejaki Damian, który pełni rolę gitarzysty live, tylko i wyłącznie.
Tak. I to, to chcesz fanom powiedzieć,
To
<laughs>
tak?
chcę wam powiedzieć jako ciekawostkę.
Gra z nami Damian?
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Ciekawie.
No, możemy wkleić zdjęcie Damiana gdzieś z boku.
Tak, zrobimy to. <laughs> Musi być chłopak.
Narysowany w Paincie i wklejony.
To je Damian.
No to, to mam jeszcze jedno ostatnie pytanie, ale yy, chciałabym, żebyście się nad nim zastanowili i jakąś swoją refleksję na ten temat wypowiedzieli, tak, tak już tak bardziej rozbudowaną, wiecie, rozumiecie?
Nie trzeba myśleć.
Mhm.
Mhm.
Czy wiecie, że gdy ślimak traci oko, potrafi na jego miejsce wytworzyć sobie nowe?
Nie wiedziałem. <laughs>
Teraz już wiemy.
Okej, refleksja, tak? Dobra, zaczynamy z prawej.
Tak, refleksja.
No ja!
Po kolei.
<laughs> No więc moim zdaniem to było naprawdę, to musi być naprawdę niesamowita zdolność do adaptowania się i do ewolucji, że potrafi tak szybko odnowić część ciała potrzebną mu do funkcjonowania.
Zaczyna się.
Jako że chodzę na archeologię, a wręcz na paleontologię, znam się trochę na ślimakach. Wiem na przykład, że dawno temu ślimaki kiedyś, to było jeszcze w Kambrze, bardzo dawno temu, to około um, sześćset czterdzieści jeden milionów lat temu to było.
Jego wypowiedź wystarczy.
Myślę, że on powiedział wszystko, co my chcieliśmy powiedzieć, wiesz?
Um, Wtedy się zaczęło i wtedy na przykład do, doszło do tego, że ślimaki stwierdziły, że niepotrzebna im jest jedna gonada i jedna nerka. I zamiast być symetryczne z obu stron, to stały się asymetryczne, bo tylko z jednej strony miały jedną nerkę i jedną gonadę.
Co w tym jest?
Nie wiem, ale to tak wiesz, uczyłem się do sesji ostatnio, więc trochę takich rzeczy wiem.
Aha, okej.
To myślę, że wyręczyłem cały zespół, no.
Ale
Ślimaki mają niesamowitą zdolność do ewolucji, moim zdaniem. To jest naprawdę tak niesamowity gatunek. Gastro...
Jestem,
Zostań ślimakiem.
Gastropoda, warto zapamiętać.
zafascynowany ślimakami.
Zostań ślimakiem.
No generalnie zazdroszczę przede wszystkim.
Zgadza się.
Ja uważam, że wszystko zostało o ślimakach już powiedziane, więc
Nie wiem co. Hmm?
No.
nie ma co dodać. Nawet kurczę ramy czasowe powiedział. No to jest niesamowite.
No.
podziwiam.
No, ja bym nie zapamiętał.
Mure, mureksy są super. No.
<laughs>
Byłem też ślimak.
No dobra. Tyle z naszych pytań, chyba że jeszcze chcecie coś o sobie widzom opowiedzieć, nie wiem, na przykład o swoim najlepszym dniu spędzonym razem, albo, albo coś od siebie.
Mm, najlepszy dzień spędzany razem.
Najlepszy dzień.
Każdy, kiedy jest próba, jest piwo. <laughs> E, no to też.
Czasem jak nie na piwo też.
Ale jak jest piwo, to, to fajniej.
My często nie ma piwa, bo nas nie stać.
Eee, no nie wiem.
No w sumie raz poszliśmy sobie na taki festiwal pizzy zespołowo, tylko że właśnie bez Damiana, który gra na gitarze, tylko na koncertach.
I w ogóle się, no właśnie. <laughs>
Każda próba, każdy koncert.
Mm.
Nie, nie, nie wybralibyśmy chyba takiego najlepszego.
Nie, nie da, nie da się. No.
A chcecie zaprosić widzów na jakiś swój najbliższy występ albo mm, do swojej twórczości oglądania i tak dalej?
Po pierwsze, lajkujcie naszą stronę na Facebooku, <laughs> subskrybujcie, dajcie łapkę w górę. Po drugie, nie wiem, czy możemy o dwunastym mówić już, tak?
Słuchajcie kawałków, po drugie... Tak, możemy, jak najbardziej.
dwunastego marca, tak?
Tak.
Tak, marca wystąpimy na festiwalu Flag w Liceum imienia Cervantesa.
Festiwal w Cervantesie. osiemnastego marca Voodoo na Woli Warszawskiej.
Klub Voodoo, gramy z trzema innymi zespołami, zapraszamy serdecznie.
Coś jeszcze po drodze? Chyba nie.
Chyba nic.
No to na razie to tyle z koncertów.
Nic ważnego.
No, nic ważnego. <laughs>
No to super, dziękuję wam za wywiad.
Dobra, dziękujemy.
To był zespół Ectopia.
Dzięki wielkie.
Six person in your face, the heaven is less, no one knows. Painful you don't ever save. You are trapped, you don't have escape. It cannot be your baby's crime. What do say unless you will? Deliver deadly, it's not okay. Rebuild heaven, record upon the road. Something strange happened to us. We need a our soul, get them down for sure. We don't need a better place from you. We need a better place here and now. It cannot be that baby's crying. What lose I hell, it was well. The living deadly is not okay. Rebuild the heaven, record upon the red. It cannot be the baby's crying. Also You live it that way, it's not okay. We do a hammer, we call your power down.